Do przygotowania naszego dzisiejszego Sprite'a potrzebujemy dwie cytryny i cztery limonki, cukier i wodę gazowaną. Akurat wody gazowanej tutaj jeszcze nie mam, ale rozwiążemy to. W kroku pierwszym trzeba obrać nasze limonki tak, żeby jak najwięcej skórki mieć bez miąższu. Tak powinny mniej więcej wyglądać nasze skórki. Trzeba cytrynę i limonki zostawić na później, jedną jeszcze sobie zostawić najlepiej, ale można obydwie obrać. Jak mamy skórki takie grube, to wrzucamy do innego pojemniczka. Teraz należy uzupełnić trzy czwarte kubka, żeby dodać do naszego wywaru skórek. Teraz dodajemy jedno do drugiego i mieszamy. Więc teraz mieszamy. Dla pewności możecie jeszcze podziobać to nożem, żeby były mniejsze kawałki tych skórek. Dodaliśmy tutaj y, cukier do tej cytryny i lemonki, żeby te olejki aromatyczne zostały wyciągnięte przez cukier i w taki sposób to działa. Teraz na dwadzieścia cztery godziny do lodówy. No i myk. I czekamy. Teraz należy do naszego wywaru z skórek wcisnąć cytrynę i dwie limonki. Wyszło mi mniej więcej tyle soku z dwóch limonek i cytryny. Teraz to włożę jeszcze na chwilę do lodówki, żeby się trochę cukier jeszcze bardziej rozpuścił. I wtedy można to przepuścić przez filtr do kawy lub coś takiego i będzie syrop gotowy. I wtedy powiem, co dalej. Teraz y, troszkę zapomniałem o tej miksturze i zostawiłem ją z sokiem cytrynowym na trzy dni w lodówce. Więc teraz po prostu musimy ją przez sitko przepuścić i przepchać najwyżej. Tak. Zaufajcie procesowi. Teraz y, tutaj skórki możemy zabrać w bezpieczne miejsce. I mniej więcej tak o wygląda u mnie ten syrop. Moje trochę zbyt rzadkie wyszło, ale to chyba dlatego, że po prostu za dużo dodałem e, tutaj soków. Ale teraz przeleję tutaj o i żeby łatwiej się porcjonowało. Trochę syropu trzeba nalać do kubeczka. Tak rozsądnie trzeba samemu wymyślić ile. I zalać to wodą. Akurat używam muszynianki. Trzymam kciuki, że będzie wystarczająca. Próbujemy. Nawet wygląda jak Sprite, jak super. Za chwilę przeprowadzę taste test i powiem, jak smakuje. Dobrze, mam tutaj kubeczek, spróbujmy, jak smakuje. A, troszkę za długo się marynowało, bo bardzo cytrynowe. Gaz mógłby być mocniejszy, ale idealna taka, no jak sprajcik, jak sprajcik. I bardzo mocny posmak, taki cytrynowo, no, cy, no, no ech. Oczywiście, że cytrynowo-limonkowy, ale mocny posmak. Bardzo polecam na cieplejsze momenty jeszcze z lodem albo z lodówki. Bardzo dobre, polecam. Cześć.